Lewandowskim.
Oczywiście, co by się nie działo, ja Martinowi powiedziałem, że jak będę chciał zakończyć karierę sportową już, to chciałbym tą karierę zakończyć z KSW. Ja ogólnie nigdy złego słowa na KSW nie powiedziałem i nie powiem. To, że mamy czasami jakieś rozbieżne zdania, bo nieraz były, to nie znaczy, że nam się źle pracuje lub cokolwiek. Byłoby grzechem powiedzieć, że ja źle w KSW miałem albo źle zarabiałem, więc godne pieniądze dostaję za swoją pracę. Ta praca kosztuje. Ktoś powie, a on sobie zarabia sumki X, Y, gdzie tam padają milion, półtora, czy tam jeszcze więcej, ale to jest ciężka praca, tak ktoś sobie popatrzy, ale gdy ja wychodzę o 7 rano z domu, czasami o godzinie 20 nie mam siły iść pod prysznic, żeby się umyć. Dzisiaj mając 48 lat, 9 leci, a ja cały czas z tymi młodymi szarpę się. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, czy to jest takie fajne, proste, lekkie,